Szedłem sobie zakupić ogórki marynowane w oryginalnym słoiku z filmu One Man One Jar. Jeden, jeden kilometr sześcienny na kilogram. Kurcze pieczone. O nie, co to za dziura, cholera! Kurcze, jestem po szyję w szambie jakimś. Kurcze pieczone. Co ja teraz będę jeść? O, Menel Mietek! To tutaj byłeś, myślałem, że zaginąłeś. Chociaż myślę, że nikt by się nie skapnął. Kurczę, skoro już pojadłem, mogę ruszać dalej. O nie, ale mi niedobrze. Chyba zaraz puszczę bełta do tej wody. O kurka! Co to się tutaj mieści? O kurczę. Kurczę. Co tu się stało? Ktoś tutaj siedzi. Jakiś kartel. Kurczę. To jest rozkaz! Stop! Cholera! Nie! Didi! Nie! Mój ulubiony piosenkarz! Piotrek, co ty tu robisz? Nie! Nie! Zostaw Piotrka! No ale jak to? Nikt po tej stronie ślad! Kurcze pieczone!